Witam serdecznie! Chciałbym porozmawiać o plotkach, ploteczkach oraz o wyciekach. Chociaż nie wiem, czy nadal to można uznać za plotkę, czy może za półoficjalną informację, ale Sonic Colors dostanie nowe wydanie, które roboczo się nazywa Sonic Colors Ultimate. Są aż dwie firmy, które nie potrafiły utrzymać języka za zębami. Pierwszą z nich była firma zajmująca się sprzedażą gier, która się nazywa, mam nadzieję, że nie zmasakruję za bardzo nazwy, Sogameli. Na wypadek, jakby jednak zmasakrował tą nazwę, to macie tekst na ekranie. Datę wydania mieli ustawione na 31 grudnia 2021 roku, zaraz po świętach, trochę dziwnie, ale chyba można założyć, że to jest po prostu placeholder. Przynajmniej możemy założyć, że będzie gdzieś mniej więcej pod koniec roku. Chyba. I cena, którą podali, to 34,99 euro. Co na nasze przekłada się na 159 polskich nowych złotych. Ale to nie było jedyne źródło wycieku. Niemieckie studio dubbingowe X-Sample również podało informację o tym, że Sonic Colors Ultimate będzie istniało oraz że zajęli się niemieckim dubbingiem do niego. Oryginalne Sonic Colors miało tylko dwa dubbingi, japoński oraz angielski, natomiast niemiecka wersja językowa istniała tylko i wyłącznie w postaci napisów. Więc wygląda na to, że Sega zdecydowała się, żeby dopieścić to wydanie, że to nie będzie jakiś tylko zwykły remaster, ale nawet zdecydowali się na nagranie dodatkowych dubbingów w dodatkowych językach, więc może jest delikatna nadzieja na to, że dadzą też polską wersję językową. W końcu Sonic Forces oraz Team Sonic Racing zostały wydane w polskiej wersji językowej, tylko niestety bez polskiego dubbingu. Ale to już tylko moje gdybanie, więc podsumowując, co wiemy, 34,99 euro, Sonic Colors Ultimate oraz będzie miał niemiecki dubbing. A także, że gra zostanie wydana na Switcha, Xboxa One oraz PlayStation 4. Pewnie niektórzy słusznie się oburzą, a gdzie wersja PC-towa? Musimy tutaj wziąć pod uwagę to, w jaki sposób Sega wydawała ostatnie gry. Sonic Mania, Sonic Forces oraz Team Sonic Racing były wydane na te konsole oraz na PC-ty, przy czym PC-ty nie miały fizycznej wersji, miały do dyspozycji tylko i wyłącznie wersję cyfrową, więc przypuszczam, że kiedy wydawaliby, to również wydadzą na PC-ta tylko i wyłącznie w formie cyfrowej i to dla mnie nie będzie zupełnie zaskoczeniem. Wydaje mi się, że wersja PC-towa również będzie, ale to jest tylko moja spekulacja. Przy czym te 34,99 euro było za Limited Edition. Edycję limitowaną, więc przypuszczalnie Sonic Colors Ultimate będzie tańsze. Trochę tańsze. Nie wiadomo ile. Może nie będzie, może będzie tylko i wyłącznie Limited Edition, kto wie. Osobiście stawiałbym na 30 euro.
No to to już było podsumowanie tych wszystkich informacji. Wiemy, że Sonic Colors wreszcie wyjdzie z getta Wii po 10 latach. Było wydane tylko i wyłącznie na Wii, a także była wersja DS-owa, ale to była zupełnie inna gra. Czy Sonic Colors Ultimate będzie oparte na wersji Wii? Przypuszczam, że tak. Moim zdaniem jest to prawie pewne. Natomiast czy będzie zawierać to, co było w wersji na DS-a? Nie wiem, ale naprawdę bardzo chciałbym. I tutaj ta nazwa Ultimate sugeruje, że może być coś dodatkowego oprócz tego, co było w oryginalnym Sonic Colors. Tylko co to może być? Przypuszczam, że nie chodzi tylko o grafikę, bo Sonic Colors jest naprawdę bardzo śliczny, nawet jeśli się tylko podkręci grafikę minimalnie. Zobaczcie tylko na nagranie z emulatora. Wystarczyło podkręcić rozdzielczość i zaraz gra wygląda niemalże współcześnie. No niemalże, w sumie to widać trochę ograniczenie, na przykład w przypadku efektów cząsteczkowych, że widać, że są bardzo płaskie, albo przy uwalnianiu wispów widać, że są zupełnie płaskie, ale to tam są detale bardzo łatwe do wymienienia i zastanawiam się, czy to Ultimate po prostu jest takim słowem określającym remaster, czy może planują właśnie coś więcej? Może planują połączyć wydanie zarówno wersji na Wii, jak i na DS-a? Zdadzą dwie gry w cenie jednej? Co byłoby naprawdę niezłym interesem, biorąc pod uwagę, że obie gry są po prostu świetne. No właśnie, świetne gry. Właśnie dlatego ten ruch ze strony Segi mnie nie dziwi. W końcu Sonic Colors to była gra, która wyciągnęła Sonika z mrocznej ery. Po tym jak Shadow, Sonic 06, Secret Rings, Unleashed i Black Knight zostały zjechane przez recenzentów. Natomiast Sonic Colors to był taki powiew świeżego powietrza. Po prostu sam Sonic, bez żadnych zapchaczy, znaczy były poziomy, które były po prostu wyciętymi fragmentami innych poziomów, ale to jednak nie było aż takie inne jak Jeżołak, bardzo wolny Silver, sterowanie ruchowe, jakieś dziwaczne pomysły z typu baśniami Tysiąca i Jednej Nocy. To był po prostu Sonic bardzo sonikowaty, w bardzo sonikowatych klimatach, z sonikowatym gameplayem i to się bardzo dobrze przyjęło. Ale gra wyszła tylko i wyłącznie na Wii, więc przez dłuższy czas była grywalna tylko i wyłącznie dla tych, którzy mieli Wii, Wii U albo dość silnego peceta, który był w stanie udźwignąć emulator. Więc Sega dysponowała taką ukrytą perełką, która nie była grywalna na żadnej współczesnej platformie od momentu, kiedy Wii U się skończyło. Natomiast no nie oszukujmy się, kto miał Wii U, więc praktycznie od czasu zakończenia ery Wii siedzieli na takiej kopalni złota, którą jest Sonic Colors. Jestem wręcz pewien, że Sonic Colors się dobrze sprzeda, więc nie dziwi mnie, że Sega uznawała tak samo.
Dobry Sonic. Był mało dostępny, wyszło 10 lat, do tego jest bardzo ładny, więc nawet nie trzeba byłoby się za bardzo męczyć z remasterem, zrobieniem pełnych remake'ów, chociaż ja i tak podejrzewam, że to będzie pełen remake. Otóż miałem takie delikatne podejrzenia odnośnie tego, jakim Frankensteinem jest Sonic Forces. Dlaczego tutaj wchodzę na temat Sonic Forces? Nie chodzi mi tutaj tylko o silnik graficzny, ale przypuszczam, że na pewno... Przypuszczam na pewno, co za oksymoron, że gra będzie chodzić na Hedgehog Engine 2. Właściwie to przypuszczam, że Sonic Colors Ultimate było gotowane jeszcze przed wydaniem Sonic Forces. Podobnie jak spekulacją jest z mojej strony, w jaki sposób Sonic Forces powstało i jest to powiązane z tą moją własną teorią. Otóż wydaje mi się, że Sonic Forces jest takim Frankensteinem kilku różnych projektów, które zostały połączone ze sobą, dlatego że Sega była na krawędzi bankructwa po tym, jak Sonic Boom wypompowało ich z pieniędzy. Rise of Lyric było drogie, kreskówka była droga, dwie jeszcze kolejne gry, Shattered Crystal oraz Fire Dice, które się sprzedały dosyć słabe. Do tego jeszcze zainwestowali w grę mobilną, która nie zdobyła takich zysków jak pierwszy Sonic Dash albo kolejny Sonic Dash, czyli Sonic Forces Speed Battle. Wtedy Sega zrobiła wielką restrukturyzację. Na przykład to był okres, kiedy skończyli z remake'ami na telefony klasycznych Soniców i potencjalnie dlatego nie mamy Sonic 3 Knuckles na telefony. Potencjalnie, bo wiadomo, że jeszcze mogły być problemy prawnicze, dlatego że część muzyki była zrobiona przez Michaela Jacksona oraz innych artystów, którzy mogą mieć problemy, dlatego zazwyczaj, kiedy wydają Sonic 3 Knuckles, to robią to w postaci emulatora, no bo to jest oryginalne wydanie na Genesis, tylko jeszcze dodają emulator, więc w razie czego mogą się zasłonić, że oni to wydawali kiedyś, teraz nie ma problemu i nie muszą płacić od nowa tantiem. Do tego jeszcze niedawno pojawiły się plotki, że wówczas Sega przygotowywała remake Sonic Adventure, ale z niego zrezygnowała, dlatego że to było trochę drogie, a nie mieli zaufania do serii Sonic po tym, jak całe Sonic Boom było jedną wielką finansową klapą, na której nie zrobili nic, natomiast koszty były kosmiczne. Dlatego podejrzewam, że Sonic Forces powstało poprzez sklejenie kilku projektów. Jednym z nich było Sonic Wars, na podstawie którego bazowała fabuła. Innym projektem było Sonic Generations 2, które również miało mieć boomowego Sonica. Natomiast innym remake Sonic Colors. Ten remake Sonic Colors opieram przede wszystkim na jednej rzeczy, mianowicie na poziomach dodatkowych Sonic Forces. Wszystkie bazują na jakimś elemencie Sonic Colors, konkretnie Sonic Colors i mnie właśnie zastanawiało dlaczego. A tu nagle się okazuje, że następną grą, jaka będzie wydana, wliczając również inne remake'i, wydania, porty, tego typu rzeczy, będzie właśnie Sonic Colors Ultimate, więc tutaj dość sporo rzeczy by się skrywało, szczególnie że byłoby to dosyć proste do zrobienia, jeśli chodzi o Wispy, dlatego że Sonic Forces jest pod względem gameplayu zbudowany na podstawie Sonic Lost World, a co miał Sonic Lost World? Wispy!
Niektóre były praktycznie identyczne, tak jak na przykład laser, drill, wiertło. Tutaj po prostu zrobiliby kopiuj wklej i by to działało w poziomach Sonic Colors. Czyli mieli już w czasach Sonic Forces gotowy silnik z gameplayem, gotowy silnik, który jest w stanie wspierać wiele platform, które dziwnym zbiegiem okoliczności są dokładnie tymi samymi, na które ma wyjść Sonic Colors Ultimate. Do tego fizyka Sonic Forces jest dosyć colorsowa. Wispy mają już praktycznie gotowe. Do tego elementy poziomów Sonic Colors, to po prostu zostaje tylko przeportować poziomy, podkręcić trochę tekstury i tyle. I mają gotowe. Możliwe, że to nawet na dłuższą metę byłoby prostsze od portowania gry z Wii, dlatego że jeśli wszystko by mieli na Hedgehog Engine oraz na silniku gameplayowym opartym o Lost World oraz Sonic Forces, to wtedy by mieli jedną bazę kodu dla wszystkich gier i później w razie czego byłoby im łatwiej robić inne porty. Powiedzmy, że kiedyś sobie Sega wymyśli, a może by tak wydać wszystkie boostowe Soniki na telefony, no to wtedy portują jednego, portują Hedgehog Engine i mają gotowe. Mają od razu gotowe Sonic Colors, mają gotowe Sonic Forces, przypuszczalnie Lost World też by działał, dlatego że to też jest bardzo zbliżone. Unleashed oraz Sonic Generations wymagałoby trochę więcej wysiłku, chociaż z drugiej strony, jeśli chodzi o silnik graficzny, to i tak powinno być dosyć zbliżone. Już samo Lost World było taką hybrydą. I zakładając, że faktycznie będą robić kopiuj wklej z tego... A zakładając, że faktycznie by robili kopiuj wklej z Sonic Forces, to nawet mieliby jeszcze dodatkowy chwyt marketingowy, jeśli by skopiowali nieco więcej. Mianowicie mam tutaj na myśli Shadowa oraz własną postać. Wyobrażacie sobie, jak niektórzy by się ucieszyli, jakby można było zagrać własną postacią w Sonic Colors? To byłoby świetne. Do tego jeszcze Wispony by zupełnie zmieniały styl gry, oferowałyby jakieś inne możliwości, umiejętności, inne ścieżki. To byłoby naprawdę warte kupienia Sonic Colors jeszcze raz, nawet jeśli się posiada oryginał na Wii. A jakby tak połączyć dwie wersje? Sonic Colors Wii oraz Sonic Colors DS z grafiką z Wii oraz z poziomami z obu wersji. To po prostu byłoby świetne, po prostu świetne. Do tego to by oznaczało, że pojawiłyby się misje dodatkowe, w których byłyby inne postacie i to też by pozwalało na pewne wytłumaczenie, co tam robi grywalny Shadow. Chociaż podejrzewam, że jeśli by dawali grywalnego Shadowa, to raczej by się nie przejmowali filmikami, fabułą, ani nic takiego. Przypuszczalnie Shadow byłby grywalny tylko i wyłącznie w X-Shuttle oraz w Sonic Simulatorze. No właśnie, Sonic Simulator. Możliwości tutaj są ogromne. Po pierwsze jest to tryb multiplayer Sonic Colors, więc mogliby na przykład dać sieciowy multiplayer, w którym moglibyśmy się ścigać z innymi graczami, bo przypuszczam, że raczej teraz by nie zrobili tylko i wyłącznie lokalnego koopa, dlatego że no, jesteśmy w trakcie pandemii, więc namawianie ludzi do lokalnego koopa jest trochę passé.
A do tego Sonic Simulator opiera się na takich bardzo prostych graficznie poziomach, a jakby tak jeszcze dorzucić edytor? Tak, żebyśmy mogli sobie robić własne poziomy. Biorąc pod uwagę prostotę Sonic Simulatora, to byłoby jak najbardziej wykonalne. Jeśli można byłoby się dzielić własnymi poziomami, to w ogóle by to był niemalże Sonic Maker. I to mogło być jeszcze tym bardziej ułatwione, dlatego że pamiętam pewien wywiad, chyba to był wywiad, dotyczący produkcji Sonic Forces i tam na przykład było, że stworzyli nowy edytor, który znacznie ułatwia tworzenie dwuwymiarowych poziomów. Podejrzewam, że to dlatego Sonic Forces było takie płaskie, porównując Sonic Generations, ale jeśli by coś takiego wykorzystali w samej grze do możliwości dzielenia się własnymi poziomami z Sonic Simulatora, to byłoby po prostu świetne i ciekawe, co ludzie by wymyślili. I może nawet mogliby wykorzystać ten sam edytor do tego, żeby to nie były tylko takie proste, graficznie blokowe poziomy, tylko żeby wykorzystać elementy graficzne innych poziomów z Sonic Colors. Nie tylko Sonic Simulatora, ale żeby można było zrobić normalny poziom w Tropical Resort. To byłoby po prostu znakomite, a przy okazji taka technologia ułatwiałaby im przeportowanie poziomów z DS-a. Zrobiliby taki blokowy remake poziomów z DS-a i wtedy mogliby się chwalić, że zawiera poziomy z obu wersji, zarówno z wersji na Wii, jak i z wersji na DS-a. Jakby każda strefa, każda planeta miała nie tylko te 7 aktów z Wii, ale też dodatkowo 6 aktów z DS-a, dlatego że tam też były po 3 akty. Chociaż w sumie bossy, ciekawe, co by zrobili z bossami. By musieli bossy zaprogramować od nowa i raczej by nie zrobili, żeby dwa razy były te same bossy. W sumie to bossy to jest mój największy problem z Sonic Colors, że od połowy gry wszystkie bossy się powtarzają, więc jeśli by zrobili te bossy jeszcze raz, że w drugiej części gry są nowe bossy, ewentualnie mogliby zrobić dwie osobne kampanie. Jedna kampania z poziomami DS-owymi, które by wyglądały tak jak poziomy na Wii, a także kampania z Wii, oryginalna. Chociaż jest jeszcze trzecia droga, mianowicie mogliby zrobić coś w rodzaju Sonic Mania, tak mi się akurat kojarzy, bo tam jest taki miks starych i nowych poziomów. Otóż wewnętrznie oraz początkowo podczas developmentu poziomy w Sonic Colors nie były podzielone na 6 aktów, tylko podzielone były na 2. I niektóre poziomy przekroili na pół, z innych wykroili jakieś krótkie sekcje, z których robili poziomy typu skakanie przez cały poziom po trampolinie, przeskakując nad paroma bloczkami. Więc przy takim scenariuszu mogliby zrobić 4 główne akty. 2 byłyby te główne z Wii, kolejne 2 byłyby główne z DS-a, a także do tego boss, tylko może jako mini-boss, boss z DS-a, natomiast jako główny boss, boss z Wii. Natomiast w drugiej części gry bossy byłyby oryginalne, od nowa zrobione.
Wymagałoby to trochę przerobienia animacji, ale biorąc pod uwagę, że w nich Sonic po prostu gadał sobie do robota, który w ogóle nie reagował, raczej nie robiłoby różnicy, czy statek by może wyglądał jakoś inaczej i tak by się nie odzywał. Jeśli mają oryginalne pliki, to byłaby to jedynie kwestia podmiany modeli. A przypuszczam, że filmiki i tak by musieli zrobić mniej więcej od nowa, dlatego że niestety jest tam trochę pikseloza i dobrze byłoby to też zremasterować. Jeśli mają oryginalne pliki z animacjami, a na pewno mają, to raczej nie powinno to być problemem, po prostu wyrenderować od nowa jeszcze raz, jedynie podmienić robota, statek na robota jakiegoś z wiertłem. No nie wiem, da się zrobić. Zaś jeśli by się zdecydowali, że robią misje dodatkowe z postaciami, które były w Sonic Colors DS, a nie były w Sonic Colors na Wii, to również mogliby to zrobić jako visual novel. W sumie to niedawno wymienili załogę aktorów głosowych, więc ciekawe, czy może zdążyli nagrać do remake'u Sonic Colors, czy może nie. W sumie to byłoby dosyć poetyckie zakończenie dla Rogera Craiga Smith, który zaczął w Sonic Colors, właściwie to zaczął w Sonic Free Riders, ale kto tam się przejmuje Sonic Free Riders. Zacząć od Sonic Colors i skończyć na Sonic Colors Ultimate. To byłoby poetyckie zwieńczenie jego kariery jako Sonic. Więc podejrzewam, że taki remake może być. Taki remake mi się marzy, łączący poziomy z Wii i DS-a, z edytorem w Sonic Simulatorze, który również by oferował możliwość zrobienia poziomów, które mają normalną grafikę, a nie tylko takie bloczki. Nowe bossy, mini-bossy bazujące na wersji na DS-a. No i to też tak, żeby wymagało do robienia wispów, które były w wersji na DS-a i nie były na Wii oraz odwrotnie. Chociaż biorąc pod uwagę cenę, to może być po prostu zwykły remaster. A wy jak myślicie, jak będzie wyglądał Sonic Colors Ultimate? Jakie macie oczekiwania co do niego? Napiszcie w komentarzach. Na razie i trzymajcie się mocno.